W tym materiale porozmawiamy sobie, jak rozwijać markę osobistą za pomocą social mediów. Pokażę Ci, jak ja za pomocą aplikacji miro.com sobie tutaj rozplanowuję wszystko, jak tutaj za pomocą kilku mediów, czyli TikToka, YouTube'a, Facebooka, Instagrama, rozwijam właśnie te platformy po to, aby zyskiwać nowych klientów, nowe współprace i nowe możliwości świadczenia swoich usług. Zapraszam Cię do oglądania, wiedza darmowa, ale bardzo pożyteczna. Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie. Na sam początek kilka powodów, dlaczego właśnie powinieneś mnie posłuchać w tym materiale. Jeżeli chodzi o moją markę osobistą, ja docieram do około 150 tysięcy osób, tyle robię wyświetleń miesięcznie. Także tutaj myślę, że jest to już taka fajna liczba. Dobijam do 3000 subskrypcji na YouTubie. Jeżeli chodzi o Instagrama, tutaj wszystko się też rozkręca bardzo dynamicznie. Te wideo robią już naprawdę fajne wyświetlenia. Codziennie dodaję 3 TikToki na te wszystkie platformy, także jest to taka optymalna wartość, ale o tym zaraz opowiem więcej. Także jeżeli chodzi o moją osobę, tak to wygląda tutaj w internecie, tak żebyś wiedział, że słuchasz osoby, która rzeczywiście ma jakieś tam pojęcie. I teraz tak, korzystając z aplikacji miro.com, jest ona zupełnie darmowa, polecam Ci wprowadzić ją również w Twojej firmie. Rozpisaliśmy sobie tutaj, jakie możemy osiągać, że tak powiem, wyświetlenia, jakie ilości fanów możemy zdobywać miesięcznie. I moja strategia generalnie polega na tym, żeby publikować jak najwięcej shortsów, czyli tak zwanych też rolek na Instagramie, Facebooku, YouTubie i TikToku. Robię tak, że dodaję 3 rolki na jedno konto na TikToku, na jedno konto na YouTubie, Facebook też 3 rolki dziennie i oczywiście Instagram, który teraz też się fajnie wybija. Następnie zliczamy sobie średnio, ile taka jedna rolka jest w stanie zrobić wyświetleń. Na początku, jeżeli nie będziecie regularni, dopiero zaczynacie, będzie ona robiła zazwyczaj kilkadziesiąt wyświetleń, może kilka stówek. Na Facebooku już około miesiąca są tutaj dodawane i robią średnio 355 wyświetleń jedna. I wyliczyłem sobie, że 48 zrobiło 17 tysięcy. Oczywiście z miesiąca na miesiąc algorytm będzie nas coraz bardziej lubił, więc będą te wyświetlenia coraz większe. Ale jeżeli chodzi o pierwszy miesiąc, już się to fajnie prezentowało, bo mówimy teraz o czerwcu 2024. I robiliśmy średnio 5000 wyświetleń dziennie, z TikToków około też 333 wyświetlenia średnio na nowym koncie. Jedna rolka, jeden short robił, więc 3 robią 1000 dziennie. Na YouTubie jest to wartość nieco niższa, 200 viewsów, jeden short, ciężko jest się tam przebić. Z doświadczenia wiem, że jak już jedna rolka, jeden short pójdzie na YouTubie wysoko, przykładowo zrobi z 80 tysięcy wyświetleń, to już za nią pójdą kolejne i zrobią też kilkadziesiąt i fajnie te suby pójdą do góry. Raz miałem taki okres właśnie na początku roku i liczymy na to, że w końcu się któraś wybije i pójdzie z powrotem. Dodatkowo też robię już wyświetlenia z takich filmów jak ten organicznie od lat, także mam tutaj wyliczone, że 600 wyświetleń jest z shortsów i 200 minimum dziennie robię wyświetleń organicznie z takich filmów jak ten, z poradników odnośnie Allegro, Shopify'a, WordPressa. Jeżeli interesuje Cię biznes sieci, swoją drogą, wejdź sobie na mój kanał i zobacz właśnie te materiały, czegoś się nauczysz, wiedza jest darmowa, myślę, że w zupełności tutaj skorzystasz fajnie.
Odnośnie jeszcze TikToka, taka notka, ja tworzę kilka profili, zazwyczaj nawet kilkanaście, po to, aby dodawać jak najwięcej tych wideo. Te profile sobie jakby raczkują i dojrzewają, dlatego później jak mam przykładowo 10 takich profili, to ja już nie robię 1000 wyświetleń dziennie z jednego, tylko razy 10. Jak one dojrzeją, jak zejdzie im shadow ban, bo na początku jest coś takiego też, jak założysz dużo TikToków, że masz shadow bana i zero wyświetleń jest robione, ale po kilku dniach, czasami po kilku tygodniach schodzi ten shadow ban i wtedy już właśnie wszystkie generują 1000. Czasami się zdarza, że jeden short zrobi tutaj 1000 wyświetleń, czasami zrobi 10 tysięcy, ale ja tutaj jakby mam te obliczenia zrobione po najniższej linii oporu. Nie uwzględniam wirali, bo jakbym uwzględniał wirale, to by nie było to zazwyczaj 150 tysięcy wyświetleń miesięcznie, tylko byłoby to zapewne pół miliona. Ale chcemy tutaj być w miarę stabilni w tych obliczeniach. Jeżeli się pojawią jakieś niespodzianki, to tylko na plus. I w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o tą analizę. Co do samego przyrostu fanów nie jestem w stanie dokładnie tutaj obliczyć. Mnie najbardziej interesują Instagram obserwujący oraz YouTube tutaj subskrybenci, że tak powiem. Tutaj ci obserwujący stale rosną, jeżeli chodzi o Instagrama, jak widzisz, udało się dotrzeć do 44 100 kont w ciągu 30 dni. Zapewne jest to już pewnie z 50 tysięcy, bo to się zlicza z opóźnieniem, ale spokojnie tutaj dojrzewamy. Myślę, że to będzie razy dwa, jeżeli chodzi o lipiec. Tutaj mamy cichą nadzieję, że uda się wbić 3000 do końca no lipca może się nie udać, bo mamy przyrosty około 3-4 subskrypcji dziennie. W każdym razie jest to już takie fajne tempo napędzane właśnie shortsami głównie i dzięki shortsom w tych czasach możesz każdą branżę tutaj fajnie wybić. Jeżeli masz problemy w swojej firmie i nie wiesz, jak się za to zabrać, nie wiesz, jak tworzyć te shortsy, nie masz na to pomysłu, napisz do mnie na maila, napisz do mnie na Instagramie, a z przyjemnością tutaj postaram się dobrać strategię dla Twojej firmy i wspólnie ustalimy plan działania. Możesz też korzystać z takich platform jak Pinterest, jest kilka jeszcze takich dodatkowych platform, jest jeszcze Twitter, ale na Twitterze korzysta około 8 milionów Polaków tutaj z tego Twittera i wiem też, że głównie dla takiej bardziej polityki jest Twitter używany, także no nie wiem, czy to się sprawdzi u Ciebie, może jakieś inwestycje, może jakieś tematy bardziej dla osób takich starszych, doświadczonych, możesz spróbować również na Twitterze dodawać tego typu rolki. Najpopularniejszy jest wiadomo TikTok, Instagram, Facebook, który też już jest taki, no wiadomo, wypalony troszeczkę i YouTube. Jeżeli zainspirowałem Cię swoją tutaj strategią, jak to fajnie sobie tutaj rozpisuję, może chciałbyś zaczerpnąć to u siebie, to zostaw subskrypcję, komentarz, lajka, zadaj pytanie, jeżeli masz jakieś tutaj pytanie, a ja postaram Ci się odpowiedzieć na wszystko w komentarzach. Czy możesz też napisać, co sądzisz o tych wszystkich tutaj moich strategiach, o moich działaniach, może bym coś powinienem poprawić. Odzywaj się, napisz komentarz. Ja już Ci dzisiaj dziękuję i serdecznie pozdrawiam.